Siemanko, z tej strony Starszy B, a przed wami Noita. Noita w wersji jeden zero, gra wyszła z Early Accessu, o ile się nie mylę, piętnastego października. Ehm, no tak, <laughs> nie jestem profesjonalnym youtuberem, co pewnie zauważycie dwadzieścia pięć tysięcy razy podczas tego materiału. Niemniej jednak e, zauważyłem, że na polskim YouTubie troszeczkę brakuje kontentu z tej gry. Wydaje mi się, że, że nie zdobyła aż tak dużego rozgłosu, na jaki zasługuje. I dlatego postanowiłem zrobić taką krótką serię, która może troszeczkę przybliży wam ten tytuł i, i pokaże, jakie, jakie możliwości można z niego wycisnąć. Plan jest ogólnie taki, żeby zrobić sobie odcinki per biom. Pewnie po drodze będę strasznie lamił i, i ginął miliony razy, więc długość odcinków może być różna. Natomiast chcę, chcę pokazać, jak ta gra wygląda, chcę pokazać, jak wygląda tutaj budowanie różdżek, jakie biomy występują w grze, jak sobie mniej więcej z tym wszystkim radzić, bo wydaje mi się, że takiego kontentu w tej chwili na polskim YouTubie nie ma. No dobra, lecimy. Ogólnie zaczynamy zawsze z jakimś tam startowym loadoutem, który jest losowo generowany, znaczy podstawowa różdżka, która posiada jeden z podstawowych, takich bardzo podstawowych czarów, które w grze się pojawiają. Do tego mamy drugą różdżkę, która zazwyczaj posiada coś, co pozwala nam detonować. Będą to bomby, będą to magic missiles, a mogą być, może być dynamit. I startujemy z jednym płynem. Tym razem mamy do czynienia z chaotyczną polimorfiną, która zmienia nas w losową, całkowicie losową postać z gry. E, no tak, lecimy. W tym odcinku postaramy się zrobić pierwszy biom wraz z przyległościami. E, moje założenie jest takie, żeby zdobyć jakieś fajne różdżki, może jakieś H P upy, jakby się coś znalazło. E, no i myślę, że tak około sześciuset złotych, co pozwoliłoby nam na ewentualne dwa rerolle perków. A ogólnie w Noicie, jeżeli zejdziecie w dół w dół, dojdziecie do takiego błyszczącego portalu, który przenosi was do Holy Mountain, do Świętej Góry, w której możecie edytować różdżki, w której wybieracie jeden z kilku perków, z trzech podstawowych, które są dostępne. O, tu mieliśmy do czynienia z ciekawą rzeczą. Ogólnie w grze występuje coś takiego jak Trick Kills.
Jeżeli zabijecie się, przepraszam, jeżeli zabijecie wroga za pomocą jakiegoś elementu otoczenia, czy to będzie płyn, czy to będzie na przykład jakaś wybuchająca beczka, czy to będzie jakiś wózek w kopalni, to dostaniecie za to dwa razy więcej złota niż za zabicie takiego wroga zwyczajną różdżką. A propos lamienia, to już widzieliście, że <laughs> troszeczkę zlamiłem, wpadłem na mały wybuch, który był spowodowany przez pocisk wroga. Wszystko się rozwala ogólnie, no, no i tak w całej okazałości. Tutaj mieliśmy flaszkę z akceleratium, które powoduje, że no, ruch naszej postaci jest przyspieszony. Niestety nie udało się jej zebrać, bo jeden z wrogów ją rozwalił, ale mniejsza z tym. O. Tutaj robi się troszeczkę niebezpiecznie. Kolega z shotgunem jest bardzo nieprzyjemny, ale na szczęście się udało. Fajnie, że mamy tutaj małe baseniki z wodą. Ja się pozbędę mojej chaotycznej polimorfiny, bo e, woda moim zdaniem jest bardzo, bardzo przydatna w tej grze. W momencie, kiedy na przykład zajmiemy się ogniem, jak widzieliśmy już chwilę temu, możemy się tą wodą ugasić. A chaotycznej polimorfiny wolałem nie stosować, bo nie wiedziałem, co mogę się zamienić. E, I no to mogło doprowadzić do jeszcze szybszej śmierci mojej postaci. Dobra, wylewamy sobie flaszkę, polimorfinę z flaszki i zaraz spróbujemy napełnić ją wodą, która sobie gdzieś tam na dole była. O, jesteśmy w domku. Chociaż trochę, żeby móc się w razie czego ugasić. Dobra. Dobra, lecimy dalej. Przyznam, że Noita może nie jest najbardziej pasjonującą grą do nagrywania materiałów. No, moim zdaniem, żeby jakby w miarę skutecznie sobie radzić. Trzeba jednak grać dość powoli, nie ma, nie ma takich szybkich zwrotów akcji. Uuu, ten kolega jest bardzo nieprzyjemny. Taki mag ognia, niektórzy nazywają go diabłem. Strzela do nas wybuchającymi fireballami. Ogólnie jest nieprzyjemny, ale chyba wpadł gdzieś w wodę. O właśnie. To jest dla niego bardzo dobre remedium. Wystarczy tego dżentelmena zalać wodą albo sprawić, żeby wpadł do jakiejś sadzawki i wtedy bardzo szybko sobie z nim poradzimy. Mieliśmy trochę farta. Dobra, już mamy dwieście złota, dwieście trzydzieści prawie. Tu jest wesoło, trochę pajączków. Żeby przyspieszyć trochę to zbieranie złota, zaraz się do nich dostaniemy. Oni się pewnie zajmą ogniem. Jeżeli na przykład by teraz od tego ognia umarli, o widzicie, dwa razy więcej złotka z nich wypada. To jest całkiem spoko. Uuu, ten kolega przetrwał. Dobra, mamy to. Idziemy szukać dalej.
Zazwyczaj staram się odkrywać cały ten pierwszy biom, bo miejsca jest sporo i tutaj lubią się kryć czasami różne fajne rzeczy. Oczywiście te plansze są za każdym razem generowane losowo z pewnych elementów. O tym razem jest taka pewna ciekawa sytuacja. Normalnie jeżeli przemieszczamy się po planszy, to ją odkrywamy i, i, i widzimy już potem te miejsca, w których byliśmy cały czas. Natomiast teraz mamy coś takiego, taki lekki fog of war, który ogranicza nam widoczność, jeżeli się od-, oddalamy od jakiegoś miejsca, które nawet już wcześniej widzieliśmy. Ech. Myślałem, o, pięknie, brawo. Dobra, udało się. Szukamy dalej. Dobra, o, widzę już różdżkę następną. Może się coś ciekawego pojawi, co pozwoli nam potem w Holy Mountain w miarę przyjemnie rozpocząć sobie dalszą grę. Nie ma tam jak dojść, więc chyba postawię sobie bombę tutaj. Musiał pewnie zmarnować dwie bomby. Tak. Kolega się zajął ogniem. O właśnie, ciekawa, ciekawa rzecz. Jeżeli wasz przeciwnik jest podpalony, to nie będzie was atakował, nie będzie do was strzelał. Więc czasami warto sobie takiego ziomeczka podpalić. No proszę. Mamy różdżkę, taką moim zdaniem niestandardową na ten pierwszy biom. Natomiast, a to może później opowiem o tym, jak te różdżki, statystyki na różdżkach wyglądają, kiedy będziemy w trochę spokojniejszym miejscu. No to chwilę ją sobie wezmę, bo ma parę ciekawych czarów w sobie, które mogą mi się przydać. O, oczywiście musiałem się zająć ogniem. Zaczyna mi się robić mało H P. Nie wiem, czy nam się uda zrealizować cel sześćset złota, żeby, żeby mieć na rerolle, ale, ale jeszcze chwilę się przejdziemy. Może się, może się uda. No bardzo mi nie pasuje ten Fog of War tym razem. Nie przyfarciło się na ten filmik. Bo jednak nic nie widać i, i trzeba grać troszeczkę na pałę. No ale trudno. To jest Noita. Tak to, tak to tutaj wygląda. Wybaczcie tą moją lekką chrypę. To, to nie jest zwykły głos. Od dłuższego czasu walczę z jakąś nieprzyjemną infekcją, jakimś przeziębieniem i, i nie mogę sobie z tym cholerstwem poradzić, więc trochę chrypię. Aha, mam nadzieję, że to nie, nie wpłynie za bardzo na odbiór materiału. O, jest trochę złotka z pajączków. Część towarzystwa uciekła. No dobra. Nie jest źle, już prawie mamy upragnione sześćset złotka. Chyba niedługo będziemy się stąd ewakuować. Jeszcze sobie jedną rzecz postaram się wziąć.
Co może mi później ułatwić życie. No właśnie, w tych biomach są pewne stałe elementy. Tutaj akurat jesteśmy w kopalniach. Ten pierwszy biom to przy, przy standardowej rozgrywce to zawsze są kopalnie. Eee, I są w nich pewne stałe elementy. Jeżeli na przykład pójdziecie w dół i na maksa w prawo, to dojdziecie tam do brzegu wulkanu. Eee, I na brzegu wulkanu znajduje się coś, co ja bym chciał właśnie pozyskać, a mianowicie taka jakaś szmaragdowa tablica. Uuu, o nie, dobra, trzeba chyba się stąd ewakuować, nie będziemy kombinować. Ten materiał się zaraz brutalnie zakończy. O, jeszcze mamy sklep. To z przyjemnymi rzeczami. Kolega zaraz spadnie do wody, chyba. Dobra, złapiemy sobie tylko to i to. I powoli będziemy się chyba ewakuować, bo, bo z tym koleżką chyba wolałbym sobie teraz nie radzić, bo, bo to może być dość niebezpieczne. No właśnie. Ale on się sam wykończył elegancko, wszedł w wodę i bo już jesteśmy naprawdę w dużym zagrożeniu. To się zaraz może nieprzyjemnie skończyć, ale postaramy się jakoś to opanować. Jeszcze jeden cholerny pająk. O, dobra. Już po koleżce. A złoto znika, jak zauważyliście po jakimś czasie, więc <coughs> doradzane jest szybkie jego zbieranie. Oczywiście nie zawsze, jeżeli zagrożenie przewyższa zyski, to, to oczywiście nie warto. Tak jak mówię, Noita jest grą, która nie wybacza, więc tutaj musisz być ostrożny, nigdy nie wiesz, co się może wydarzyć. Co generalnie wszystko będzie chciało cię zabić. Taka jest, taka jest podstawowa prawda o tej grze. Dobra, czterysta dziewiętnaście złota, szesnaście H P. No, chyba sobie jednak odpuszczę. Co tu mamy? Slime Potion. Dobra, olać to. Idziemy na dół do Holy Mountain. Nie będziemy już dalej tego biomu eksplorować. Zobaczymy, może w Holy Mountain znajdziemy coś, co, co pozwoli nam mm, lepiej sobie radzić właśnie na tym drugim biomie. Ogólnie podejrzewam, że ten film obejrzy w sumie całe pięć osób. Mm, ale jeżeli wam się w jakimś stopniu chociaż ten materiał spodoba, to, to nie wahajcie się zostawić lajków. E, subskrybujcie, jeżeli uważacie, że to może być e, dalej interesujące dla was. Oczywiście zachęcam do tego, ale, ale nie robię sobie wielkich nadziei, bo tak jak mówię, nie jestem profesjonalistą, nie zajmuję się tym, sprzęt mam e, fatalny, więc robię to bardziej dla zabawy, może dlatego, żeby komuś pomóc, jeżeli ta gra go w jakimś stopniu zaciekawi.
Eee, ogólnie, jeżeli macie też jakieś sugestie odnośnie tego, jak ten materiał dalej prowadzić, to się nie wahajcie. Z przyjemnością, z przyjemnością się zastosuję, jeżeli, jeżeli wasze pomysły będą ciekawe. O, słyszę kolejnego maga ognia. Więc tak jak mówię, kończymy ten biom, spadamy na Holy Mountain. Tu możemy sobie wlać trochę wody do butelki i w każdym Holy Mountain znajdziecie zawsze serduszko, które uzdro-, odnowi wam zdrowie na maksa i doda dziesięć punktów zdrowia. No i druga rzecz to jest, e, ten diamencik, który odnawia wam czary na różdżkach, które posiadacie. E, Okej, mamy trochę czarów. Jak dla mnie to żaden z nich nie jest interesujący, jeżeli chodzi o mój styl gry. E, także będę starał się złożyć coś z różdżek, które już posiadam, tych czarów, które już posiadam. I teraz tak, na początku, pierwsza rzecz, od której trzeba zacząć, jeżeli mówimy o kreowaniu różdżek, przepraszam was na chwilę, muszę się napić, budowaniu różdżek, to są statystyki. Podstawowa rzecz, na którą ja zawsze zwracam uwagę, to jest shuffle, czyli to, w jaki sposób różdżka będzie odpalać czary, na, które są na niej założone. Więc jeżeli różdżka ma shuffle no, to czary będą odpalane w tej kolejności, w jakiej znajdują się na różdżce, czyli najpierw ta kulka, potem ta kulka, potem ta kulka, od lewej do prawej. E, kolejną statystyką jest spells slash cast, co mówi nam o tym, ile różdżka czarów rzuca po jednym naciśnięciu przycisku. A tutaj, jak widzicie, wszystkie różdżki mają jeden, ale widziałem różdżki, które potrafią rzucać nawet dwanaście czarów naraz. Możecie sobie wyobrazić, jak to może być przydatne, kiedy, kiedy już takiej różdżki korzystacie. Dobra, kolejne to statystyki są takie jak cast delay. To jest opóźnienie, które występuje pomiędzy rzuceniem jednego czaru a kolejnego czaru na różdżce, czyli pomiędzy rzuceniem tej kulki a tej kulki jest zero przecinek siedemnaście sekundy. No co zresztą można zobaczyć, widzicie, że ona strzela dość, e, dość szybko. No i między tymi dwoma, między, między poszczególnymi strzałami jest zero przecinek siedemnaście sekundy. Recharge time to jest czas e, pomiędzy, powiedzmy, seriami e, na różdżce, czyli jeżeli mamy taki układ, różdżka bez shuffla, zero przecinek siedemnaście sekundy między tym a tym, to będzie tak. Ona będzie strzelać tyk, zero przecinek siedemnaście sekundy, tyk, zero przecinek siedemnaście sekundy, tyk.
Potem zero przecinek trzydzieści siedem sekundy recharge time'u i następna seria. Cyk, cyk, cyk. To widać. dwa, trzy, pyk. dwa, dwa, trzy. Jest większa przerwa e, po tym trzecim, po tym trzecim strzale. E, to jest właśnie te zero przecinek trzydzieści siedem sekundy. Następna rzecz to jest mana max. Krótko mówiąc, ile many taka różdżka ma na sobie. No i teraz jak sobie popatrzycie na czary, one też mają mana drain. No, mówi nam o tym, ile z tego mana maxa jeden strzał z takiej kulki zdejmuje. Prosto jak konstrukcja gwoździa. Mana charge speed, czyli z jaką prędkością ta różdżka odnawia tą manę. E, powiem szczerze, że nie wiem, czy to jest liczone na trzydzieści osiem mana na sekundę, jak to wygląda. Ale zobaczycie sobie, po prawej stronie, w prawym górnym rogu macie taki ten niebieski paseczek z Wand Mana. Teraz zobaczcie, strzelamy raz, on sobie spada. On zabiera te dwadzieścia mana na jeden strzał i to się odnawia. E, jakbyśmy tym zjechali do zera i zostawili, to ona będzie się... No to jest chyba faktycznie zero przecinek trzydzieści osiem mana na sekundę, więc ona się odnawia dość szybko, co pozwala nam w miarę ciągły ogień. Dobra, idziemy dalej z tymi statystykami. Capacity, czyli ile slotów na tej różdżce się znajduje. To trzy, trzy, wiadomo, no, normalna sprawa. No i spread, czyli mm, różnica powiedzmy pomiędzy kąt pomiędzy tym, gdzie celujemy, a gdzie ta różdżka strzela. E, tutaj niby jest zero, ale jak sobie spojrzymy na statystyki czaru, to mamy ten spread zero przecinek sześć e, i tak naprawdę każdy ten czar na różdżce powoduje, że o zero przecinek sześć to odchylenie z tego spreadu na różdżce się zwiększa, czyli tu jest razem zero przecinek osiemnaście, tak? zero przecinek osiemnaście. To jest różnica, czyli między moim celownikiem a tym, jak kulka leci, jest kąt zero przecinek osiemnaście. Cała filozofia. No i dobra, i teraz y, te różdżki możemy edytować. Y, tutaj, no tutaj nie jest ciekawie, bo o ile mamy wysokie mana max, to mana charge speed jest fatalny, co powoduje, że zresztą pokażę wam, jak to wygląda na tej różdżce. Odpalamy sobie tą różdżkę, mamy pięćset dziesięć mana, ee, czary kosztują pięć mana, więc no nie są takie strasznie drogie, ale jak ją odpalimy, ona strzela dość chaotycznie. O, zobaczcie, schodzi sobie, schodzi sobie ten pasek mana i teraz zobaczcie, jak się od-, będzie odnawiał.
Fatalnie wolno, więc jakbyśmy zjechali z tymi, e, z tym całym mana do zera, to zanim ta cała różdżka by się odnowiła, żebyśmy mieli znowu pełny, dajmy na to, magazynek, no to minęłoby jednak sporo czasu, to powoduje, że jest dla nas praktycznie nieużyteczna. Ale spróbujemy coś sobie skonstruować z tych podstawowych różdżek. Ogólnie taki tip dla osób, które e, chcą na początku mieć dość szybką różdżkę, no można na tą różdżkę z bombą założyć sobie podstawowy czar, czy to będzie ta kulka. Widzicie, ona całkiem przyjemnie strzela, ale bardzo szybko się mana kończy. Więc to no, powiedzmy jest jakimś rozwiązaniem takim na szybko, ale o, tutaj trochę lepiej z, ze Spark Boltem. Wystarcza tej many na dłużej. No to może być fajna, fajna opcja, dla, fajna alternatywa dla tej podstawowej różdżki, jeżeli nie uda wam się nic w danym biomie, czy w pierwszym biomie znaleźć. No ale dobra, mamy sobie różdżkę z no shufflem, mamy trzy sloty, spróbujemy z niej zrobić coś ciekawego. Ogólnie to myślę, że niezłym pomysłem byłoby zrobienie takiej kombinacji. E, ogólnie czary w tej grze dzielą się tak z grubsza na mm, pociski, projectiles, tak jak ten Spark Bolt, i modyfikatory. No i teraz do Was należy zadanie, żeby z tych modyfikatorów i z tych projectili ułożyć coś, co pozwoli Wam przebrnąć przez całą zawartość gry. E, oczywiście im dalej, im późniejszy biom, tym lepsze, lepsze różdżki znajdziecie, ciekawsze czary znajdziecie. Ale zdarzają się też takie randomowe znajdźki, nie wiem, znajdziecie na jakimś pierwszym biomie jakąś skrzynkę i w tej skrzynce będą czary, które normalnie dostępne by były dopiero na jednym z późniejszych biomów. No można wtedy fajnie zacząć grę. E, no dobra, e, co, co ja tutaj na tej różdżce zrobiłem? E, wziąłem double spell, co powoduje, że czar, który w przypadku różdżki non-shuffle, bo podkreślam, non-shuffle e, będzie odpalało po kolei te czary, te, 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 te wszystkie pozycje w takiej kolejności, w jakiej one są, natomiast shuffle, tak jak mamy na tej ostatniej różdżce, będzie to robił w sposób całkowicie losowy, czyli no, najpierw może odpalić to, potem może odpalić to, potem może odpalić to i tak dalej. Zupełnie, zupełnie to jest losowo. Fajnie swoją drogą w Holy Mountain ta tablica, którą tutaj widzicie w tle, pokazuje, co się na tej różdżce dzieje, jak strzelamy. Widzicie? O, widzicie? Całkowicie losowa sytuacja. Natomiast w przypadku tej pierwszej różdżki, o, strasznie szybko nam się mana kończy, ale ta prędkość strzału jest całkiem przyjemna. E, co byśmy mogli tutaj zrobić? To kosztuje nic. To kosztuje dwanaście mana. Spróbujmy zrobić tak. O, jest słabo. Więc może dołożymy jeszcze jednego super bolcika. To też nie ma szału.
No nie, tutaj nic za dużo nie zrobimy. Tu jest trochę lepiej z maną, tu mam sto dwadzieścia jeden mana, tutaj mamy też nową shuffle. Eee, I nawet niezłe statsy. No możemy spróbować zrobić jeszcze jedną rzecz. Możemy założyć sobie tutaj tego Sparkbolcika i dołożyć do tego. Zobaczmy najpierw, jak ona będzie strzelać. No jest całkiem szybka, całkiem przyjemnie to wygląda. Teraz dołożymy Reduce Recharge Time, który powoduje, że pomiędzy seriami ten stop odstęp jest mniejszy. Tak jak zobaczycie na tej różdżce Recharge Time jest zero przecinek dwadzieścia, to powoduje obniżenie Recharge Time'u o zero przecinek trzydzieści trzy, więc będzie teoretycznie poniżej zera, więc będzie bardzo, bardzo szybka ta różdżka. Druga rzecz, obniża cast delay, czyli pomiędzy kolejnymi strzałami będzie mniejszy odstęp, co powoduje, że ta różdżka powinna być prawdziwym karabinem maszynowym. Zobaczcie. O, całkiem przyjemnie, ale też wypala się szybko z many, ale pozwala na dłuższe strzelanie niż, niż ta nasza podstawowa różdżka, więc zrobimy sobie chyba tak. Yy, bomby sobie zostawię. Bomby sobie zostawię, bo yy, bomby przydają się do rozwalania terenu, do, do wydobywania różnych rzeczy, do których normalnie nie mielibyśmy dostępu. Yy, te Spark Bolt ja sobie jeszcze zostawię, bo może znajdziemy jakąś różdżkę, która nam pomoże, yy, pomoże z nich zrobić coś ciekawego. Heavy Spread też sobie zostawię, bo może nam się przydać do czegoś ciekawego. A z tą różdżkę ja po prostu wywalę, bo ona, ona nie będzie na pewno przydatna dla mnie. I mamy perki. Standardowo trzy perki. Zawsze jest opcja, żeby sobie te perki przelosować. Tylko uwaga, po każdym przelosowaniu koszt tego przelosowania się podwaja. Więc teraz mamy dwieście, potem będzie czterysta, potem osiemset i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o perki, które tutaj mamy, mamy Extra Knockback on Spells, czyli krótko mówiąc, jak będziemy strzelać, no to czary będą nas bardziej odrzucać, czyli ja tak jak teraz sobie stoję i nic się z moją postacią nie dzieje, tak jakbym to wziął, to prawdopodobnie już ona by się zaczęła trochę cofać przy tym strzelaniu. Druga rzecz, Projectile Repulsion Field, który jest moim zdaniem absolutnie mistrzowskim perkiem. Powoduje, że pociski przeciwnika, które się do was zbliżają, ale nie tylko, bo również te pociski, które wy wystrzelacie, są od was odpychane. Więc jeżeli na przykład ty strzelasz jakimś pociskiem, no to on będzie od ciebie odlatywał szybciej niż normalnie. Po prostu będzie miał większą prędkość tą startową. Natomiast jeżeli przeciwnik do was strzela, no to, to będziecie mieli wokół siebie takie pole, które będzie te pociski odpychać, co jest bardzo przydatne przy przeżywalności. Ja chyba właśnie ten perk sobie wezmę, mógłbym przerolować teoretycznie, szukać czegoś ciekawszego, ale trochę szkoda mi kasy, bym chciał uzbierać trochę więcej na ewentualne rerolle później.
Eee, no ewentualne zakupy, jeżeli jakiś sklepik po drodze trafimy, albo w kolejnym Holy Mountain jakąś różdżkę. Eee, no warto trochę tej kasy zawsze mieć. A trzeci perk, który tutaj jest, to jest Wand Experimenter, który z tego co pamiętam powoduje, że e, jeżeli strzelacie jakąś różdżką niezmodyfikowaną po raz pierwszy, e, to za każdy strzał, pierwszy tam ileś strzałów się uleczy, będziecie leczyć. Dość przydatna rzecz, natomiast e, to działa tylko kilka razy, więc tego leczenia wcale nie jest tak dużo. Mm. No i działa tylko na różdżkach, które są niezmodyfikowane i używacie ich po raz pierwszy, więc ja sobie chyba to odpuszczę. Projectile Repulsion Field. No i jedziemy, jedziemy. No i na tym chyba ten pierwszy odcineczek sobie zakończymy. Jeżeli wam się spodoba, tak jak mówiłem, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeżeli macie chęć na kolejne materiały. A, a tymczasem na razie, do, do następnego.